Falling, I'm so deep down, deep down, and it's not a lie that I die. I can't hide, hide uh, what this is. Uh, uh, yeah, I keep drowning in those blue eyes, and you can tell me all of your lies. I will put out all of the fire if it gets.
Witam Was cieplutko już późnym wieczorem, słuchajcie, ale tak dzisiaj jakoś dzień zleciał po pracy i, i zaczynam weekend, także mogę się do Was odezwać tak późno i jakby to był, wiecie, normalny dzień, to byłoby to zdecydowanie za późno. Byliśmy na spacerku, e, byliśmy też na przejażdżce samochodem, słuchajcie, bo uczę Kuki jeździć e, samochodem, <laughs> nie prowadzić, tak zabrzmiało, ale mm, uczę ją, żeby się nie bała jeździć samochodem, bo słuchajcie, mm, ona jeździła tylko dwa razy do weterynarza i raz, by, jak, e, wiecie, jechała z nami do domu pierwszy raz. I tyle. Więcej samochodem nie jeździła, więc muszę ją zdecydowanie nauczyć e, jeździć, żeby, wiecie, żeby po prostu się nie bała, ona się jednak trzęsie, e, wiecie, nie wie co to jest, teraz kojarzy tylko z weterynarzem e, tak naprawdę samochód. Więc, e, więc no, muszę ją koniecznie nauczyć. Kuki, nie drap, tu masz kość, zobacz. Wzięłam ją tutaj, bo inaczej by mi, słuchajcie, pod drzwiami pewnie, wiecie, stękała, że chce wejść, bo wie, że tu jestem. No i tak, i planowałam dzisiaj w ogóle piątek, myślałam, że ją e, wykąpię, ale jednak jej nie kąpałam, wykąpię ją jutro. Kuki! No i a propos kąpieli właśnie, dlatego też przychodzę, słuchajcie, bo chciałam wam powiedzieć, że odkąd e, mam psa, to zrozumiałam mm, pewne stwierdzenia youtuberek, e, które powtarzają e, na internecie a propos swoich kanałów, że <laughs> już wiele razy to słyszałam, że ludzie są niedouczeni, niedokształceni, a po prostu wypowiad- robią, wiecie, coś takiego w internecie na zasadzie nie znam się, ale się wypowiem. I tak jak mówię, ja wcześniej z tym nie miałam styczności, jakby ja sama, wiecie, na swoim kanale tego nie, nie, nie odczułam, nie widziałam, nie zauważyłam. Natomiast odkąd mam psa, no to faktycznie się z tym zgodzę. Kuki! Poczekaj, no co ty robisz? To się, słuchajcie, z tym zgodzę. E, zaczęły się pojawiać u mnie e, komentarze, w których, e, słuchajcie, to, że kąpię jutro psa, to jest e, na przykład e, straszne znęcanie się nad psem. E, <laughs> słuchajcie, psa nie wolno kąpać, psa nie wolno ubierać, psa nie wolno, e, co jeszcze? Nie wiem, co jeszcze, nie wiem, pewnie mu czyścić, e, czesać go. Generalnie, słuchajcie, znęcam się nad psem.
I powiem wam, że nie wiem, skąd tym ludziom przychodzą takie w ogóle teorie do głowy. Nie mam pojęcia, bo mamy dwudziesty pierwszy wiek, słuchajcie, i naprawdę już spory procent emerytów potrafi korzystać z internetu. Jest coś takiego jak Google. Można sobie wpisać, wyczytać wszystko na każdy temat, jaki się chce. I słuchajcie, można wyczytać i porady ludzi, yy, prywatnych ludzi, gdzieś na forach, gdzieś w jakichś opiniach i tak dalej. Ale można też wyczytać i porady i opinie ludzi wykształconych w danym kierunku, doświadczonych, lekarzy, yy, nie wiem, jakichś behawiorystów, weterynarzy, trenerów i tak dalej, jeśli chodzi o psów. Ale to w każdej dziedzinie przecież można sobie wyczytać tak naprawdę wszystko. Mamy nawet portale, na których, wiecie, wpisujemy jakieś tam, nie wiem, objawy choroby i lekarze nam odpowiadają, co to może być, co podejrzewają. Oczywiście trzeba zrobić zawsze badania, ale co, co, na co by to mogło wskazywać i w jakim kierunku zrobić badania. I słuchajcie, żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, a ludzie się zachowują po prostu jakby nie umieli, słuchajcie, korzystać z tego, co im dane, z tego, co mamy i z tego, co tak naprawdę dla większości z nas jest codziennością. Bo nie wiem, czy jest osoba, y, która by nigdy nie użyła Google, Gogli. No chyba, że nie wiem, jakaś babcia może po osiemdziesiątce czy coś takiego, to wiecie, ona może nie ogarniać. No ale jak babcia po osiemdziesiątce nie ogarnia, wiecie, internetu i takich rzeczy, co mnie nie dziwi, no to też Kuki, co ty tam zjadasz? No to też y, taka babcia, słuchajcie, nie napisze mi komentarza, tak, w, pod filmem, więc jeżeli ktoś umie korzystać z YouTube'a, potrafił sobie założyć konto, no to też potrafi y, wpisać w Google y, frazę pielęgnacja maltańczyka, opieka nad maltańczykiem albo samo maltańczyk. Wystarczy. Wystarczy, słuchajcie. I mówię to oczywiście do tych osób, które właśnie dają takie <laughs> idiotyczne rady albo takie idiotyczne stwierdzenia, bo to jest po prostu, to jest dla mnie najwyższy poziom głupoty w czasach, tak? Kiedy wszystko możemy wszędzie znaleźć i możemy się doinformować. I słuchajcie, porady typu, że ja mam się doczytać, ja mam się dokształcić, ja mam się doinformować, słuchajcie. Naprawdę. Naprawdę. Myślicie, że ja mam psa danej rasy i ja nic o nim nie wiem i sobie robię tak na pałę, co mi przyjdzie do głowy i co mi się podoba? Słuchajcie, zanim wzięłam psa, to ja przeczytałam chyba wszystko o tej rasie, o danej rasie. O jego charakterze, o tym, czego się może bać, o tym, jak go, wiecie, wychować i co powoduje u niego stres, czym karmić, z przeróżnych powodów, z, prze-, z powodów zdrowotnych, żołądkowych, z powodu e, chociażby wyglądu sierści też, pod kątem e, tego, żeby po prostu ładnie wyglądał, żeby nie miał zacieków pod oczami i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, jakbym chciała zabawkę, to bym sobie poszła do sklepu i kupiła zabawkę, bo byłoby mi dużo łatwiej. I dużo łatwiej by mi się żyło, bo e, życie ze szczeniakiem wcale nie jest łatwe i proste. I to potwierdzi każdy, kto ma szczeniaka.
Kto, kto miał szczeniaka, kto ma w ogóle pieska, nawet jak dorosłego pieska, nie wiem skądś bierzecie czy coś, to też trzeba go wychować pod siebie, bo ma jakieś nawyki, jakieś naleciałości i tak dalej, które być może trzeba wyeliminować. Więc naprawdę zabawka byłaby łatwiejszą opcją i gdyby mi chodziło tylko i wyłącznie o przebieranie, ubieranie i zabawę z nim, to kupiłabym sobie zabawkę. Naprawdę, słuchajcie. I nie mając wiedzy, pisanie, że, <laughs> tak, że psa nie wolno tak często kąpać, bo, bo zniszczę jego, nie wiem jak tam już nawet, zniszczę jego barierę ochronną czy coś takiego. Słuchajcie, nie myjmy głowy. Nie, myj, nie myjcie za często głowy, słuchajcie, myjmy głowę dwa razy do roku, bo łój to też jest bariera ochronna naszej głowy. Więc jeżeli macie głowę tłustą, macie łojotok, to cudownie, cieszcie się, jesteście szczęściarami te z łojotokiem, bo macie idealną barierę ochronną głowy i wasza głowa jest chroniona jak nic na świecie. Nie myjmy się też w ogóle, nie bierzmy pryszniców, nie kąpmy się, no bo przecież zmywamy swoją barierę ochronną. Nie myjmy zębów, bo może zetrzemy szkliwo. Słuchajcie, ja po prostu naprawdę nie mogę wyjść z podziwu, jak niektórzy, nawet jeżeli nie wiedzą, to jakie durnoty im do głowy potrafią przyjść. Mi by to w życiu do głowy nie przyszło. Słuchajcie, Maltańczyk to jest pies z włosem. Jego, szczególnie szczeniaka, trzeba kąpać raz w tygodniu. Potem mogę sobie pozwolić na dwa razy w tygodniu, ale na razie póki co raz. I znowu wracam do tego, w jakich czasach żyjemy. Słuchajcie, ja go nie myję szarym mydłem. Chociaż to też by nie było, może takie, nie wiem, najgorsze szare mydło podobno jest bardzo zdrowe. Nie wiem, nie używałam. Ale ja go nie myję szarym mydłem, nie myję go proszkiem Vizir, nie myję go płynem do naczyń też, nie, nie, naprawdę nie. Słuchajcie, te osoby, które tak piszą o tym myciu, wejdźcie sobie w mo- pod moimi filmikami w opis, macie podaną dokładną listę, czym ja myję psa i tak dalej. Sprawdźcie sobie składy, poczytajcie, słuchajcie, jest, powtarzam, dwudziesty pierwszy wiek. Mamy szampony dostosowane do pH skóry. I to nie tylko dla psów, dla ludzi też. I słuchajcie, no, no yy, nie myjmy się, nie myjmy się. Naprawdę, mam nie myć psa. Mimo że on ma się drapać, bo, bo go swędzi już. Włosy mają być posklejane, brudne, ym, oblepione, tak. I to będzie najlepsze dla pieska. Wtedy będzie piesek najzdrowszy. Wtedy będzie miał taką barierę ochronną, że po prostu, no faktycznie nic się tam nie przedrze do tej skóry <laughs> przez tą skorupę brudu. Bo pies niestety się brudzi. Wychodzi na dwór, tarza się po podłodze, tarza się po ziemi, robi różne dziwne rzeczy, gryzie się, liże się i tak dalej. Brudzi się podczas jedzenia. No ale tego widocznie pewne osoby nie ogarniają.
No, <clears throat> psa nie wolno też ubierać. Nie, nie wolno ubierać psa. Nie. Kurtki, swetry, bluzy są stworzone ym, tylko y, dla, nie wiem, rozpowszechnienia y, zwierzęcej mody, czy, czy nie wiem, <laughs> nie, nie wiem czego. Jak wychodzicie z psem w temperaturze minus dziesięć stopni, a on się cały trzęsie, to się cieszcie, bo jest super ważne, żeby tylko psa nie ubrać. Nie ubrałyście psa, możecie być z siebie dumne. Pies niech się zatrzęsie na śmierć. Może my też się nie ubierajmy. Może my też się nie ubierajmy. Jest minus dziesięć, wyjdźmy sobie w majtkach i w staniku. Po cholerę się ubierać w ogóle. Nie rozumiem. No przecież, przecież ja nie odczuwam zimna, wy nie odczuwacie zimna, zwierzęta nie odczuwają zimna, jest okej. Szczególnie tak malutkie, słuchajcie. Ja nie mówię, żeby ubierać Bernardyna, czy Labradora, czy jakieś te wielkie takie duże rasy, które mają masę, mają tłuszcz i ma ich co grzać. Tylko ja mówię o malutkich rasach. I taką też malutką rasę mam, bo chyba niektórzy na filmie u mnie widzą nie wiem co, nie wiem, niedźwiedzia polarnego, nie wiem. I jeszcze, słuchajcie, w jednym komentarzu miałam napisane, że ta osoba zgłosi to, że ubieram psu kurtkę do odpowiednich służb i one się tym zajmą. I słuchajcie, cały czas czekam na ten list pozbawiający mnie praw do mojego psa, albo chociaż na jakąś karę grzywny. Bo już wiecie, chciałabym mieć to za sobą, już bym chciała się z tego wywiązać. Już bym się, chciała się tym po prostu nie stresować. Słuchajcie, i to mówię pierwszy i ostatni raz na filmie, że ja takich głupot u mnie pod filmami nie akceptuję i nie będę akceptować. I szkoda, to mówię oczywiście nie do moich widzów, to mówię do tych osób takich mądrych inaczej, że szkoda waszego czasu na pisanie, słuchajcie, tych komentarzy, bo wy się tam wypacacie, a ja mam taki guzik, że naciskam sobie obok waszego komentarza trzy kropeczki, po trzech kropeczkach mam listę. Zablokuj użytkownika na kanale i ja nawet nie muszę usuwać tego komentarza, bo ten komentarz automatycznie się usuwa, a potem możecie sobie pisać i wypacać się pod moimi filmami do woli, bo i tak tego nikt nie zobaczy, łącznie ze mną. Tak, jest takie magiczne urządzenie na YouTubie. Nie trzeba usuwać komentarzy i jak napiszesz kolejny, to ja znowu będę musiała siedzieć i usuwać i kolejny, i kolejny, i kolejny i zasypiesz mnie tymi komentarzami, to ja będę siedziała całą noc i usuwała. Nie. Mam jeden guzik, ukryj użytkownika na kanale, już więcej pod żadnym filmem nie pokaże się żaden twój komentarz. Jeżeli ktoś chce sobie zakładać konta e, nowe, żeby znowu napisać jakieś durnoty, żeby znowu rozpowszechniać jakieś idiotyczne w ogóle swoje przekonania, proszę bardzo. Ja znowu mogę użyć tego y, guziczka. I słuchajcie, wam to wypacanie zajmuje czas, bo to są zazwyczaj bardzo długie wywody. Wam to wypacanie zajmuje czas, a ja tylko kliknę jednym guzikiem i tyle. Więc mojego czasu w tym nie zabieracie. Więc róbcie jak chcecie, róbcie jak uważacie. A dlatego ja będę to usuwała, słuchajcie. Yy, nie z jakichś tam, wiecie, moich osobistych powodów, yy, bo My się z Łukaszem śmiejemy po prostu, my się z Łukaszem śmiejemy, chociaż mnie to załamuje po prostu, jak, jak, jak ludzie są durni, mnie to załamuje naprawdę. Mi się aż przykro robi, że w takim społeczeństwie żyję. Tylko po to, żeby, słuchajcie, takie głupoty nie były rozpowszechniane pod moimi filmami, bo ja wiem, że nie wszyscy czytają komentarze, ale są osoby, które czytają komentarze. Może to być jakaś osoba młoda, yy, wiecie, która nie wie, chce sobie wziąć pieska i tak dalej. Naczyta się takich głupot. Jeszcze nie daj Boże sobie coś weźmie do, do głowy, do serca, że, że matko, a ja myję mojego psa od, od pół roku co tydzień, pewnie będzie chory, a jak zachorował, to pewnie przeze mnie, bo go kąpałam. Żadne takie, słuchajcie, głupoty nie będą pod moimi filmami i żadnych takich głupot, słuchajcie, nie słuchaj, słuchajcie, nie słuchajcie. Słuchajcie, nie słuchajcie. <laughs> Nie słuchajcie. Jeżeli macie skądś jakąś wiedzę, właśnie, czy to z Google, czy z internetu, czy, <clears throat> czy nie wiem, czy ludzie coś powtarzają i tak dalej. Sprawdźcie to jeszcze, zapytajcie weterynarza, jaka jest jego opinia na ten temat, słuchajcie. Tak jak ja to zrobiłam, tak zrobiłam to. Dlatego tym bardziej idiotyczne są dla mnie takie wywody. Zapytajcie, doinformujcie się, do, dopytajcie osób, które faktycznie mają jakiś autorytet, nie jakiś w ogóle, wiecie, no-name'ów z internetu, nie słuchajcie, yy, wiecie, jakichś osób, których w ogóle nie znacie, nie wiecie, co oni robią, kim oni są, skąd oni do was piszą i, i w ogóle co sobą reprezentują, to widać po takich durnotach, które mają w głowach. Natomiast yy, poczytajcie różne opinie ludzi, doinformujcie się, wiecie, u jakiegoś pewnego źródła, yy, który ma autorytet i tym się kierujcie, słuchajcie, i tym się kierujcie i tak ze wszystkim. A jeżeli ktoś gdzieś wam powie jakąś taką durnotę raz i wy czujecie i wiecie i jesteście przekonane, że to jest głupie, że, że nie powinniście robić tak, jak ta osoba mówi, że ona nie ma racji, to nie słuchajcie, po prostu olejcie to i tyle. Olejcie to i tyle. I absolutnie, broń Boże, żeby się nikt nie przejmował też takimi rzeczami, bo oczywiście, Jezus, jaki mój pies ma tragedię ze mną, ja jestem najgorsza w ogóle, najgorszą posiadaczką psa, najgorszą właścicielką i, i po prostu współczujmy wszyscy Kuki. No, współczuję ja też. Ale nie Kuki. Naprawdę, naprawdę, słuchajcie, przyszłam i tak jak mówię, pierwszy i ostatni raz co mówię. Wy tych komentarzy nie możecie zobaczyć. Jeden wstawiłam na Instagramie, bo to po prostu też przeszło moje pojęcie. Także jedna z was była sławna. Albo ja podejrzewam, że w ogóle to pisze jedna osoba, tylko z różnych kont, bo się pokapowała, <laughs> że ja ją zablokowałam, że ukryłam ją na kanale, więc sobie założyła inne konto, bo to jest dokładnie ten sam styl pisania.
Chyba że po prostu takie osoby głupio mądre mają taki styl pisania. Nie wiem, tak jak wam mówię, nie spotkałam się z tym wcześniej, nie otaczam się takimi ludźmi, gdzie jak widzę, że ktoś ma takie rady, porady i to jeszcze idiotyczne i w ogóle bez sensu. I nawet na logikę, jak z tym kąpaniem, czy z ubieraniem psa, no jest minus dziesięć, to, to, to szczeniaka dwa czy trzy kilo nie, nie ubierzecie? Szczeniaka? Naprawdę? Weźmiecie go na mróz i żeby się trząsł i, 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 i co ma zrobić? Siku czy kupę? Czy ma mieć przyjemność z tego spaceru, czy sobie wąchać, czy co? No, więc jak ja widzę, że już ktoś ma takie zadatki na taką osobę, to ja, ja uciekam. Ja się odcinam, słuchajcie, od takich ludzi, ja się nie otaczam w ogóle takimi ludźmi, nie znam takich ludzi. Mm, nawet jeżeli gdzieś tam na mojej drodze stanęły, to ja już nawet ich nie pamiętam. Także absolutnie takimi ludźmi się nie otaczajcie, nie przejmujcie ich opinią i, i, i nie słuchajcie absolutnie tych głupot. I żebyście, nie daj Boże, nie trafili na takie głupoty pod moim filmem, no to właśnie to chciałam powiedzieć, że ja będę takie osoby po prostu blokować. I tyle. I to nie chodzi oczywiście, żebyście mnie dobrze zrozumieli, mówię do moich widzów, żebyście to zro- zrozumieli dobrze. Dalej mi radźcie, dalej mi piszcie, co wy robicie, jak wy robicie i tak dalej, i tak dalej. Mi chodzi o komentarze typu Jezus Maria Chryste Panie Największy, Najświętszy, nie kąpie się psa, nie ubiera się psa, nie czesze się psa, bo coś tam, coś tam, Boże, współczuję temu psu, ym, no, że się znęcam nad psem. Takie słowa, słuchajcie, niestety, ale u mnie nie przechodzą i u mnie nie są akceptowalne w moim kierunku. Ja sobie na to nie pozwolę, nigdy, nie będę na to pozwalała. I jeżeli ktoś z uporem maniaka będzie zakładał konto i pisał mi takie bzdety i wypisywał takie głupoty i takie głupie opinie i rady pod moim filmem, to będzie szybko, bardzo szybko znikał. No. Także tak. Także tyle. A wy piszcie mi, słuchajcie, dalej y, swoje porady, bo naprawdę bardzo mi y, dużo takich fajnych piszecie rzeczy i, i, i też takich um, fajnych z waszego życia z pieskami, czy ze zwierzętami, czy z psem i kotem. Żeby ostatnio mi zapadł taki właśnie komentarz od jednej z was, że ona też ym, do swojego, a propos mycia oczek, że ona też do swojego psa mówi daj oczko. <laughs> Chyba do dwóch, tak? Tak mi się wydaje, że do dwóch, o dwóch pisała. Daj oczko i ten pies się uspokaja wtedy i wiecie, i, i daje sobie umyć oko. No po prostu takie, wiecie, nie wiedziałam nawet, że to jest taka uniwersalna komenda. Ja po prostu sama tak, tak sama wymyśliłam. Wiecie, daj oczko, daj oczko, daj oczko, do niej mówiłam i, i, i tyle. A nawet nie wiedziałam, że to jest takie, wiecie, uniwersalne, że faktycznie dużo ludzi to używa. Tą komendę. No. Także piszcie mi, mm, piszcie mi, co tylko tam wam się sprawdziło i, i co, co u was działa i jak u was to wygląda.
A resztę zaśmiecania będę usuwała. No, żebyście wy też nie, nie, nie czytali takich głupot i wiem, że niektórzy też odbierają takie komentarze mm, tak bardzo, wiecie, osobiście, bo wy też kąpiecie swoje psy, wy też ubieracie swoje psy, jak jest zimno w zimie, wy, wy też, nie wiem, czeszecie, pielęgnujecie i tak dalej. No, przeczytacie, przeczytacie taki komentarz i może wam się też przykro zrobić albo cokolwiek, no nie wiem, różnie, różnie każdy inaczej reaguje. Także też chroniąc was, e, mądrych ludzi, tych mądrych inaczej będę po prostu usuwać. No. Tyle, słuchajcie, tak? Tak jak mówię, chciałam... <laughs> Zobaczcie, co jest jedzą. No nie mów! No nie żartuj, dawaj! Kuki! Właśnie się pozbyłam jednej Invisibobble. I to tej oryginalnej, bo mam też parę takich, wiecie, innych, a to jest ta oryginalna Invisibobble. O, tak wygląda. No. I co teraz? Teraz jakaś ta głupia, mądra osoba napisze, że tragedia, bo mój pies mógł się zadławić, udławić i umrzeć po tej gumce. Dobra. Uciekam, tak jak mówię, chciałam tylko to wyjaśnić, chciałam tylko powiedzieć, że mm, będą usuwane i banowane takie osoby na moim kanale, żeby e, nikt tutaj nie miał wątpliwości. I chciałam wam powiedzieć, żebyście nie zwracali uwagi i nie przejmowali się takimi osobami, bo takie osoby nie zasługują na jakiekolwiek emocje z waszej strony. Bo słuchajcie, żeby do kogoś wyrażać emocje, to yy, albo przez kogoś odczuwać jakieś emocje, to wiecie, musi nam w jakikolwiek sposób zależeć na zdaniu drugiej osoby. No nie może nam zależeć na zdaniu, słuchajcie, osoby, której w ogóle nie znamy, jakiejś, wiecie, obcej osoby, która nas w jakiś sposób, nie wiem, krytykuje. Także tak. Trzymajcie się cieplutko, ja idę, nie kąpię dzisiaj Kuki. Hurra! Wykąpię ją jutro. <laughs> Także nie macie z czego cieszyć. Wykąpię ją jutro. I, i tak. A teraz idę zmontować dla was ten film, żeby był na jutro właśnie, na sobotę. Um, no i co? I, i widzimy się, widzimy się w kolejnym vlogu. No, myślę, że jutro też coś ponagrywam, więc zobaczymy się bardzo, bardzo szybciutko. Trzymajcie się ciepło i życzę wam otaczania się tylko mądrymi ludźmi. Pa!